Czołem performatorzy. Dziś niedziela, a więc tradycyjnie film. Dziś już spod sali treningowej tajskiego boksu, już po treningu i po fantastycznych dwudniowych zajęciach, które prowadziłem dla słuchaczy studiów podyplomowych przygotowania pedagogicznego między innymi. Więc bardzo dziękuję studentom za fantastyczną atmosferę. Super mi się dzięki Wam i dzięki Ziemkowi zaczął dzień. Kochani, bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, bo jest już ich ponad pięćset, prawie pięćset pięćdziesiąt. No także liczę, liczę, liczę i liczę na to, że w dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc tych subskrypcji już będziemy mieli, performatorzy. A że powiedziałem o tym, że liczę, to tak, dzisiaj będzie o liczeniu. E, powiem Wam dziś, jak liczenie może regulować nasze emocje, jak liczenie może regulować nasze pobudzenie oraz jak pomaga nam w realizacji najwyższych celów. Moi drodzy, więc liczenie pomaga nam w regulacji emocji i w regulacji pobudzenia, ponieważ ośrodek liczenia znajdujący się w naszym mózgu, a dokładnie w korze czołowej, jego aktywacja, jego aktywność tak naprawdę wycisza jądro migdałowate w strukturach podkorowych, które jest odpowiedzialne za przetwarzanie emocji. Czyli wycisza jakby te struktury, które są odpowiedzialne za ewentualnie nasze porwanie emocjonalne. Z kolei liczenie w sporcie i w realizacji najwyższych celów ma także dodatkowy aspekt, że może być taką kotwicą, która pomaga nam na skupieniu się na celu oraz pomaga nam radzić sobie z dystraktorami, czyli wszelkimi e, rozpraszaczami, które by mogły wpłynąć e, na to, żeby nam e, ta uwaga się gdzieś rozproszyła i przez to moglibyśmy gorzej wykonać dane ćwiczenie, czy mielibyśmy trudność w realizacji celów. E, powiem Wam teraz o kilku technikach liczenia, które możecie sobie zastosować w życiu codziennym.
Po pierwsze, liczyć możemy wszystko. Mi bardzo podoba się liczenie oddechów. Na przykład mogę sobie liczyć każdy wdech. Raz, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy, żebyśmy wdychali nosem, bo to jest ważne już w innej, w innym aspekcie, ja kiedyś o oddechu też, też Wam powiem. Możemy także liczyć, komu się uda, bicie naszego serca. Możemy się skupić i policzyć, jak nam bije serce. Możemy też, co ja bardzo lubię, stosować wszystkie metody liczenia od tyłu. Czyli na przykład wybieramy sobie jakąś liczbę, powiedzmy dziesięć albo dwadzieścia i odliczamy powolutku wstecz. Na przykład dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście i tak dalej, i tak dalej. Można też sobie utrudnić działanie i bardziej pobudzić ten ośrodek liczenia, a przez to bardziej wyciszyć ośrodek emocjonalny, kiedy będziemy robili jakieś trudniejsze zadania matematyczne, na przykład liczenie od trzystu dwudziestu jeden co siedem w dół, czyli trzysta dwadzieścia jeden, trzysta czternaście, trzysta, trzysta siedem, trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt trzy i tak dalej. Także liczenie to wstecz. Ja bardzo lubię także metody liczenia z wizualizacją. Kiedy powiedzmy mam jakąś emocję, na przykład dużą złość, to sobie wyobrażam, że ta złość jest jakby na takim termometrze i ta poziom tej złości jest jak poziom rtęci albo, no a na alkohol teraz są te, te termometry. I sobie wizualizuję, że na przykład jest teraz poziom dziesięć i stopniowo sobie odliczając od dziesięciu, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, ja sobie jednocześnie wizualizuję, jak ten poziom tej złości spada, aż powiedzmy do dwóch czy do trzech, który jest e, dla mnie poziomem akceptowalnym. Bardzo podobnym ćwiczeniem do tego jest liczenie w dół z afirmacją. Jakąś pozytywną afirmacją. Czyli na przykład mówię sobie dziesięć, jestem coraz bardziej spokojny, przygotowuję się do uspokojenia. dziewięć, mój spokój jest coraz większy. osiem, mój spokój ogarnia już większą część górnej połowy ciała. siedem, spokój przelewa się na dolną część ciała. sześć, jeszcze więcej spokoju. pięć, poziom spokoju już jest akceptowalny. cztery, mogę już spokojnie funkcjonować przy takim poziomie napięcia. I tak dalej. Mogę sobie schodzić jeszcze, jeszcze niżej.
Kolejnym sposobem na liczenie jest taka technika zaczerpnięta trochę z mindfulness, czyli możemy sobie liczyć jakieś rzeczy w otoczeniu. Mogą to być liście, mogą to być drzewa, mogą to być jakieś żółte przedmioty w gabinecie, w którym pracujemy. Czyli taka metoda, która nam pozwala osadzić się tu i teraz. Bardzo fajną techniką, też jakby, która ma połączenie z tą, o której teraz mówiłem, jest technika tak zwanego uziemienia. To jest technika liczenia poprzez zmysły, ze skupieniem się na zmysłach, ponieważ skupienie nasze na zmysłach pozwala być tu i teraz i tak naprawdę to jest jedyny sposób na pozbycie się trudnych myśli. Czyli skupienie właśnie na tym, co jest tu i teraz i na bodźcach e, zmysłowych. Ta technika polega na tym, że zaczynając ją, najpierw jest, identyfikuję pięć rzeczy wzrokowo. Czyli na przykład sobie patrzę, rozglądam się i liczę sobie pięć jakichś rzeczy poprzez zmysł wzroku. Potem liczę sobie cztery rzeczy, które słyszę. Czyli na przykład teraz słyszę szum otoczenia, trochę jakiejś wiertarki, która gdzieś tam tak po cichu, tutaj gdzieś jakiś autobus, to już jest druga rzecz i tak sobie liczę do czterech. Potem liczę sobie trzy rzeczy, które doświadczam przez zmysł dotyku i czucia takiego cielesnego. To na przykład jest jedna rzecz, to czucie, to czucie podłogi czy tam ziemi przez moje stopy. Druga rzecz to czuję, jak ubranie dotyka mojego ciała. I trzecia rzecz, powiedzmy teraz czuję, jak moje dłonie dotykają telefonu. Potem schodzę do dwóch i tutaj próbuję sobie policzyć rzeczy, które są rzeczami węchowymi, czyli ze zmysłu węchu. Czuję teraz jakieś takie powietrze, które mi troszeczkę... Hmm. Tak, to powietrze jest takie... Nie jestem w stanie określić tego, tego, co ja teraz czuję, ale może to być jakiś zapach, który wy sobie poczujecie. Na przykład doświadczycie zapachu jakiegoś jedzenia albo kawy na przykład. Ja teraz czuję taki zapach powietrza. I potem schodzimy do jednego i licząc te, te, ten jeden, to sobie już e, e, zmysłem smaku, czyli jakąś jedną rzecz, którą doświadczamy poprzez nasz smak. Ja, kochani, zamykam oczy często, bo tak z przyzwyczajenia, kiedy robię jakieś techniki takie mindfulnessowe, czy techniki wyobrażeniowe lub wizualizacyjne, zamykam oczy, więc to jest mój e, taki nawyk.
Więc ta technika uziemienia bardzo po-, pomaga nam w osadzeniu się tu i teraz, przeciwdziała napadom paniki, ale także nas naprawdę bardzo fajnie uspokaja po jakimś takim trudnym dla nas wydarzeniu. Kolejną techniką, którą chcę Wam zaprezentować, to może być liczenie palcy. Ja sobie tutaj robię w ten sposób, bo to trochę angażuje i zmysł liczenia, znaczy w ogóle liczenie, ośrodek liczenia, ale też zmysł dotyku. Biorę sobie kciuk i na przykład sobie ten kciuk dotykam do kolejnych palców, licząc. jeden, dwa, trzy, cztery. Mogę sobie potem zejść trzy, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. I mogę się też skupić na tym, jak moje palce dotykają się. Czyli znowu poprzez zmysły. Pamiętajmy, że te zmysły są bardzo kluczowe, żebyśmy się pozbyli jakichś trudnych myśli. I ostatnią techniką, którą dzisiaj Wam chcę pre-, zaprezentować, jest też specjalny rodzaj liczenia połączony z oddechem, tak zwany kwadrat. Ja o, oddycha-, o metodach oddechowych jeszcze powiem, natomiast dzisiaj tak, e, troszeczkę. Ten kwadrat polega na tym, że ja oddychając dzielę sobie oddech na cztery cze-, na cztery fazy, czyli wdech, wstrzymanie, wydech i wstrzymanie po wydechu. I robię je tak długo, aż doliczę do czterech. Ja Wam teraz pokażę to ćwiczenie, jednocześnie licząc sobie na palcach to, co sobie liczę w głowie, czyli pokazując na palcach, co ja sobie liczę w głowie. Pamiętajmy, żebyśmy tutaj oddychali nosem. Czyli zobaczcie. I tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie zrobić cztery takie kwadraty, to, to bardzo fajnie działa. Proponuję właśnie też połączenie tej metody, czyli liczenia sobie tych kwadratów nie tylko w głowie do, do czterech, tylko właśnie jeszcze w połączeniu, tak jak ja teraz to robiłem właśnie z liczeniem palców. To jest świetna technika na to, żeby się osadzić, żeby się uspokoić. Polecam ją bardzo, bardzo przed snem. Bardzo ważne, żebyśmy wykonywali ją nosem i przeponowo. Ja mówiąc o tym oddechu, kiedyś też dokładnie Wam pokażę, jak wygląda taki oddech przeponowy. Natomiast moi drodzy, bo jeszcze chciałem chwilkę poruszyć temat sportu, Bo w sporcie z kolei możemy sobie liczyć, na przykład podczas maratonu możemy sobie liczyć latarnie, możemy sobie liczyć znaki drogowe, możemy sobie liczyć kroki, możemy sobie liczyć białe koszulki naszych e, współtowarzyszy niedoli. Różne te techniki liczenia bardzo fajnie pomagają nam przetrwać te trudne chwile związane z maratonem. Można sobie liczyć, co też ja lubię, do dwudziestego pierwszego kilometra na maratonie w górę, a od dwudziestego pierwszego kilometra w dół, czyli dwadzieścia, czyli jeden, dwa, trzy aż do dwudziestu jeden, a potem już tylko dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. Też mi to pomaga. Także to liczenie w sporcie, e, zwłaszcza takim, kiedy nam się może coś nużyć, kiedy coś jest długie, żeby sobie to trochę uatrakcyjnić, może mieć naprawdę magiczną moc. Moi kochani, chciałem się Was zapytać, czy Wy macie jeszcze jakieś techniki liczenia, o których ja nie powiedziałem? Co Wam sprzyja? Czy, mm, czy to jest dla Was temat ważny, fajny? Jeśli tak, to dajcie lajki w górę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. I pamiętajmy, moi drodzy, optymalnie znaczy nie idealnie, więc y, najważniejsze jest to, żeby próbować, starać się i że jakby cel jest ważny, człowiek najważniejszy. To są takie główne przewodnie hasła naszego kanału. Życzę Wam dobrej niedzieli, dobrej reszty dnia i pięknego nowego tygodnia z liczeniem. Do zobaczenia. Odliczamy. Hej!